Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedyś o hrabim Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach? Otóż Kirkor to ja.
Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny, która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze.
Złoty wielki Pan, mojemu miłemu niosę malin dzban.
Miła, co tobie?
Gdybym cię, siostro, zabiła.
Co też ty mówisz?
Daj mi te maliny.
A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała? Spróbuj, balladynko.
Prosić?
Inaczej żegnaj się z malinką.
Co?
Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek i wszystko moje.
Oddaj mi ten dzbanek.
O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję.
W smutnej lasów ciszy zbrodnia jak dzięcioł w drzewa bije suche. A cięcie noża daje takie głuche echo, jak topór kata, kiedy rąbie głowy na pniaku. Bóg to wszystko słyszy, wszystko zamyka w tej okropnej trąbie, co kiedyś będzie na sąd wołać ludzi.
Wszelki duch w lesie śmieją się szatani.